Cześć, cześć kochani, z tej strony ScrapKarolka. Witam się z Wami na kanale Passion Scrap i zachęcam Was do stworzenia takich bodziaków razem ze mną, a jeżeli nie stworzenia, to na pewno do oglądania. Jak widzicie, jest bardzo błyszcząca, świeci się, mieni. Taka karteczka w kształcie bodziaków na pewno się spodoba. A więc zaczynajmy! Do stworzenia naszych bodów wykorzystamy kolekcję Cute Little Girl i jest odpowiednik tego dla chłopca, czyli takie błękity, beże, szarości. Ta kolekcja ogólnie bardzo mi się podoba i ja mam tu tylko kilka arkuszy, które mam wydrukowane. Jest ich więcej, ale myślę, że będziemy na tym bazować. Będziemy potrzebować bazę. Moja baza jest od rzeczy z papieru, natomiast kiedyś pamiętam, że robiłam sobie bazę sama. Zbigowałam kartkę na pół. Z internetu wydrukowałam sobie byle jaki kształt bodów. Ja sobie przyłożyłam tą kartkę do tej zbigowanej, złożonej na pół bazy, odrysowałam, wycięłam i było ok. Dodatkowo do tej bazy akurat z firmy Fiori od Agi Cebuli jest super właśnie taki bodziak i to są dwa właśnie rozmiary, jeden z przeszyciami, drugi nie. I tu akurat idealnie się to spasowuje, natomiast jest też wersja druga. Ja osobiście wycinałam, więc bazę, którą sobie przygotowałam, przyłożyłam do papierów, odrysowałam i docinałam o dosłownie tak 1,5 milimetra z każdej strony, a więc zostawała mi ta biała rameczka. Trzeba się do tego przyłożyć, trzeba troszeczkę poświęcić czasu, żeby być dokładnym, żeby jednak ta linia była w miarę prosta, ale da się, da się. Następnie użyjemy sobie kolekcji tekturki laserowe Love. Jest to piękny, wzruszający napis. Spójrz w oczy dziecka, zobaczysz Boga. Oczywiście użyjemy sobie jakichś kwiatuchów, pomponiki, koronki, jak najbardziej za. I w naszym wypadku do wykrojnika będziemy potrzebować maszynki. No i oczywiście sizal, klej i klej na gorąco, tak. Dobra, to sobie na razie odkładam tu troszkę na bok i wybierzemy sobie O, to też tu na bok troszkę podkładam. Powycinamy później jakieś kwiaty, takie tutaj z tych bocznych papierów. Te kompozycje są tu do wykorzystania, więc będziemy ładnie tutaj wycinać. Tak. Pierwsze bym chciała takie w miarę jednolite tło. Jednolite. Nie jednolite, tylko żeby nie było właśnie tych grafik, bo one są piękne na froncie, na przodzie, a zawsze na tył używam jednak takich nieco... Ok, myślę, że to użyjemy tutaj jako pierwsze nasze tło, a jako drugie tło użylibyśmy sobie być może tego. Zobaczymy. To będzie pierwsze tło, czyli to, które najmniej będzie widać, później będzie to i na tym będziemy tworzyć naszą kompozycję. Dobra. Ja sobie to przyłożę. Klej mi się już nagrzewa. Córka mi przypomniała o tym, żeby go odpowiednio wcześniej włączyć, bo lubię o tym zapominać. Ale dobra dusza mi przypomniała. Dobra. Wytniemy sobie pierwszą. Dobra. Wałkujemy troszkę. Ok. A wiecie, zdradzę Wam coś. Ja tą bazę, te wykrojniki kupiłam na zlocie Art and Craft w Krakowie w październiku i dopiero teraz tutaj z Wami przygotowuję na tych wykrojnikach projekt. Niestety wcześniej nie miałam okazji, ale w końcu trzeba się zabrać. Trzeba się zabrać, żeby wykorzystać. Ale to wykorzystywałam nie bardziej z tego, że nie było okazji, bo na chrzest zrobiłam bardzo wiele takich, czy nawet na urodzinki, ale niestety czas mnie bardzo mocno goni. Dobra, tu mamy drugie. I teraz już maszynkę możemy sobie odłożyć. Maszynkę i wykrojnik.
Dobra, podejście numer 2. Córka znów mi przypomniała, zauważyła, że wycięłam tym samym wykrojnikiem. Więc robimy replay. Weźmiemy sobie serducha w takim razie. No nic, będzie druga kartka. Akurat taki problem to nie problem. Okej. <laughs> Więc jak dobrze czasami, że ono tu jest. To sobie odetniemy. Chciałabym, żeby te serduszka były prosto na tej naszej. Wyjdą dwie karteczki w takim razie. Spostrzegawcze oko. To sobie równiutko, żeby nam tutaj... Albo nie, o, widzicie, dam sobie do środka. Wrzucę sobie do środka. Już problem rozwiązany. To jak widzicie, wyszło fajne przeszycie. Siup. Dobra, okej, już teraz na pewno nie będziemy potrzebować ani maszynki, ani wykrojników. To sobie odłożymy. Ścinki na bok. Nasza baza. No dobrze, dobrze, żeby Was nie zanudzać tutaj za bardzo, to ja przyspieszę filmik, a Wy zostańcie ze mną i zobaczcie, co mi z tego wyszło.
No dobrze, kochani, tak więc nasza praca prezentuje się w ten sposób. Jest bardzo brokatowa, bardzo dziewczęca. Myślę, że taka pamiątka to pamiątka na lata. Serdecznie Was pozdrawiam. Trzymajcie się, pa pa!